Hej, jakaś baba wam ciągnie przewód z instrybutora na drugą stronę auta. Zaraz to urwie. O, faktycznie, dzięki. Panie, co pan tam kreślisz? Weź się ogarnij. To jest ubezpieczona, jak gram w stacyjne bingo z kumplami. Brakuje mi jeszcze ziomka, co się będzie kłócił, że toaleta płatna. <laughs> A, no dobra. Macie płatną toaletę? No tak zarządzili i zrobili płatną, nie? Nie, no to jest szczyt. Szczyt chamstwa i głupoty. Jak można brać pieniądze za toaletę? <laughs> Bingo! <laughs> Do widzenia. Ej, panie kasjerzu, widział pan, kto to był? Nie, nie widziałem, a kto? No przecież to był Boxdel, ten od Fame MMA. A, dzięki. <laughs> A co pan tam tak kreślisz? No, bo gramy z kumplami w stacyjne bingo i zaznaczyłem już całą osobę. Brakuje mi jeszcze klienta, który będzie mi opowiadał o swoim życiu i innych takich duperelkach. <laughs> A, kurczę. Ja to bym powalczył na takim Fame MMA albo na jakimś innym. Ale powalczyłbym. Najlepiej z Obajtkiem albo z kasjerem z Żabki. <laughs> No, to walcz. Bingo! <laughs> Albo z panem. Do widzenia. Hej, jakaś baba wam urwała przewód od instrybutora z gazem. <laughs> O, dzięki za info. A co pan tam teraz kreślisz? Gramy z kumplami w stacyjne bingo. Brakuje mi jeszcze tylko biznesmena, co mu myjnia nie będzie działała. A. Przepraszam bardzo, ja jestem biznesmenem, a ta myjnia to chyba wam coś nie działa, bo wrzuciłem już 2 złote i mi zjadło pieniądze. Dobrze, ale rozumiem, że wrzucił pan 2 złote i wziął pan lancę odpowiednią do odpowiedniego programu, tak? Ty się tak nie mądruj. Bingo! <laughs> Ej, jakaś baba sobie leje benzynę do diesla. Weź ją pan ogarnij, bo będzie problem miała. <laughs> O, dzięki. <laughs> A co pan tam tak kreślisz? A, bo gramy z kumplami w stacyjne bingo i brakuje mi jeszcze tylko zepsutego samochodu na podjeździe, co go laweta będzie zabierała. <laughs> A. Przepraszam bardzo, czy może mi pan wezwać lawetę? Bo mi samochód nie chce odpalić i chyba pomyliłam paliwa. O! Bingo! <laughs> Ta stacja to same cyrki. Ej, jakaś parka sobie szyby benzyną myje. Facet polewa, a babka to ścieraczką szoruje. Weź pan ich ogarnij, bo będzie problem. <laughs> O, dzięki. A co pan tam tak kreślisz? A, bo gramy z kumplami w stacyjne bingo i brakuje mi jeszcze tylko pożaru na podjeździe i wygram dzień wolny w robocie. <laughs> A. Panie, dawaj szybko kasicę, bo nam się auto od tej wody do mycia szyb zapaliło. Stoi przy drzwiach. <laughs> Bingo! <laughs> Uwielbiam tą stację. <laughs> No, żebyś wiedział. <laughs>